Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, parę osób prosiło mnie o udostępnienie tego wniosku o zabezpieczenie, który był pokazywany tutaj na naszym kanale, na wideo przy okazji materiału na temat zabezpieczeń w zeszłym tygodniu. No i generalnie no, na prośbę patronów i tutaj i osoby, które były tym zainteresowane, to oczywiście to udostępnię. Będzie udostępnione to jeszcze w tym albo na początku przyszłego tygodnia. Muszę tylko troszkę ten wniosek zanonimizować, no ale będziemy mogli go wykorzystywać w podobnych tego typu sprawach. Natomiast dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać na troszkę inny, przyjemniejszy temat. Otóż za nieco ponad półtora miesiąca będzie Sylwester. No i teraz pytanie, jak to zorganizować, skoro hotele mają zakaz przyjmowania gości, poza tymi, którzy są w delegacjach, kluby i dyskoteki też mają oficjalnie zakaz, a także ci przedsiębiorcy, którzy nam udostępniali sale taneczne i lokale, które miały parkiet do takiego tańczenia, również teoretycznie mają ten zakaz. Jak zorganizować dzisiaj zabawę sylwestrową, żeby to było zgodnie z prawem? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. No słuchajcie, generalnie na temat organizowania takich podobnych imprez to ja już kręciłem materiał. No tutaj możecie między innymi zobaczyć link, pokazuje się materiał, jak zorganizować wesele w czasach zarazy. Więc no natomiast generalnie organizacja takiej zabawy sylwestrowej, no to będzie podobna, wie, wiecie, no tutaj nie ma się czym przejmować akurat. Zorganizować to można oczywiście, trzeba jedynie odpowiednio dostosować działalność. Co prawda takie zabawy sylwestrowe prawdopodobnie w hotelach to już niestety odpadają, no z tego względu, że o ile ta, ta część restauracyjna to nadal może powiedzmy sobie działać, jakoś tam przyjmować tych gości, klientów, no to na, no natomiast będą miały ograniczenia co do liczby osób przyjętych, no i z tym jest problem. No i tak samo ciężko byłoby pewnie jakby w razie jakiegokolwiek kontroli sanepidu jednak udowodnić, że no tutaj trzydziestego pierwszego grudnia faktycznie odbywa się powiedzmy, nie wiem, jakaś konferencja prawników, czy lekarzy, czy jakichś innych mieszanych branż, więc no nie tędy droga. Tym bardziej, że oprócz takich ograniczeń i zakazu prowadzenia działalności w przypadku, które dotyczą przedsiębiorców, to również formalnie rzecz biorąc jest niby ten zakaz zgromadzeń. No ale proszę Państwa, ten zakaz zgromadzeń, który został wprowadzony, to przede wszystkim dotyczy zgromadzeń zgodnie z ustawą Prawo o zgromadzeniach. Czyli tutaj mam ten słynny artykuł trzy ustęp pierwszy ustawy Prawo o zgromadzeniach, który dotyczy na temat zorganizowania zgromadzeń. Nie dotyczy to przede wszystkim takich chociażby zgromadzeń spontanicznych. I teraz na temat może artykułu, żeby nam się lepiej rozmawiało. Więc tutaj mamy, zgodnie z artykułem trzecim ustawy Prawo o zgromadzeniach, zgromadzeniem jest zgrupowanie osób na otwartej przestrzeni dostępnej dla nieokreślonych imiennie osób w określonym miejscu w celu odbywania wspólnych obrad lub w celu wspólnego wyrażenia stanowiska w sprawach publicznych.
No i jak Państwo widzą, no tutaj jeżeli byśmy organizowali imprezę w jakimś zamkniętym lokalu, jeszcze im jedną listę gości, no to w żaden sposób to do zgromadzenia się nie da podciągnąć. Ponadto przejdźmy do tej ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń chorób zakaźnych u ludzi, to jest konkretnie od artykułu czterdzieści sześć do czterdzieści sześć b. I tutaj jest co prawda możliwość ograniczenia organizowania czy zakazu organizowania zgromadzeń i innych zgromadzeń ludności, no natomiast usta-, ta ustawa o zapobieganiu i zwalczaniu chorób zakaźnych u ludzi nie ma innej definicji niż ta, która jest w tej ustawie Prawo o zgromadzeniach, czyli tutaj mamy to jakby założenie racjonalnego ustawodawcy, że zna niby to całość prawa i tak dalej, więc posiłkujemy tutaj się tutaj ustawą Prawo o zgromadzeniach zgodnie z zasadą lex specialis derogat legi generali, czyli przepis szczególny ma pierwszeństwo przed przepisem o charakterze ogólnym. A tutaj mamy w prawie o zgromadzeniach definicję, czym jest zgromadzenie. Więc proszę Państwa, tak jak widać, no tutaj jedynie można było jedynie zakazać organizowania takich zgromadzeń zorganizowanych, czyli no, na przykład, proszę Państwa, ten Marsz Niepodległości, no to to nic dziwnego, że po prostu nie było na to zgody i że był, odbywał się w tym roku no nielegalny, no bo to jest zgromadzenie jednak zorganizowane. Co innego są protesty, które były w związku z orzeczeniem chociażby Trybunału Konstytucyjnego, to były jednak zgromadzenia spontaniczne, zgodnie z artykułem trzecim ustęp drugim ustawy, zgodnie z którym zgromadzeniem spontanicznym jest zgromadzenie, które odbywa się w związku z zaistniałym, nagłym i niemożliwym do wcześniejszego przewidzenia wydarzeniem związanym ze strefą publiczną, którego odbycie w innym terminie byłoby niecelowe lub mało istotne z punktu widzenia debaty publicznej. Czyli rozumiem Państwo tą różnicę pomiędzy takim zgromadzeniem organizowanym, gdzie występujemy o zgodę, a takim zgromadzeniem spontanicznym. A jeszcze raz powtarzam, zgromadzenia spontaniczne są jak najbardziej legalne, ich zakazać no nie można, mimo kitu wciskanego przez polityków, media, no i oczywiście policję, która się słucha grzecznie polityków. Więc no, proszę Państwa, tutaj skoro ustawa mogła ograniczyć, czy nawet zakazać niektóre zgromadzenia, to mogło dotyczyć to jedynie tych zgromadzeń. Ustawa nie daje możliwości zakazania organizowania chociażby takich uroczystości, spotkań, czy nawet imprez rodzinnych albo imprez o charakterze zamkniętym, które organizujemy we własnym mieszkaniu, więc pod tym kątem jakiekolwiek przepisy rozporządzenia są oczywiście nielegalne. Więc no, proszę Państwa, proszę Państwa, no nie musicie się nimi przejmować, ich nie trzeba przestrzegać. Równie dobrze mogliby wpisać do rozporządzenia, że można strzelać do ludzi. No a to sprowadzając tak do absurdu, to pokazuje generalnie, jak bezsensowne i jakiekolwiek, no głupie są po prostu również próby tłumaczenia i nadawania jakby pozorów legalności takiemu rozporządzeniu, który po prostu, <laughs> przepisu rozporządzenia, który po prostu się nie, nie może ustać. Proszę Państwa, takiej powiedzmy imprezę sylwestrową, no to najlepiej jednak zorganizować we własnym domu, własnym mieszkaniu lub w lokalu, do którego mam tytuł prawny. Tak jak w przypadku tej wesel, co był materiał, Powinien się znowu wyświetlić. Jeżeli Państwo na przykład wynajęliby w ogóle od takiego przedsiębiorcy, który na przykład w związku z zakazem prowadzenia działalności w ogóle zawiesił swoją działalność, jej nie prowadzi, nawet całą posiadłość, całą nieruchomość z domem i tak dalej, to jak najbardziej możecie Państwo zorganizować to na tym terenie taką imprezę sylwestrową. Nie ma ograniczenia co do liczby osób, więc no tutaj nikt nie może Wam tego zakazać tak naprawdę. No i to nie jest możliwe zarówno zakazanie takiej imprezy, zarówno pod, zgodnie z obecnie obowiązującą tą ustawą, jak i tą ustawą z dnia dwudziestego ósmego października, która prawdopodobnie dopiero będzie opublikowana w grudniu. No dobrze, proszę Państwa, i co my tutaj sobie robimy? Skoro tak naprawdę nie ma czegoś takiego, ale niestety wiemy, że policja ma nakazy z góry po prostu, żeby jednak tutaj tak traktować i wysyłać różnie, różne głupie i bezsensowne wnioski o ukaranie do sądów, bo policjant, przypominam, nie jest od interpretacji przepisów prawa, na prawie się nie zna, on jedynie wykonuje polecenia przełożonych, jakkolwiek głupie takie polecenia by nie były. No w tym wypadku, no proszę Państwa, jeżeli jeszcze byśmy rozmawiali o tej obecnej ustawie, natomiast proszę Państwa, nawet jak wejdzie w życie ten nowy artykuł sto szesnasty Kodeksu Wykroczeń, który zostanie znowelizowany, no i wtedy teoretycznie policjant mógłby nawet z okazaniem legitymacji wejść na teren takiej nieruchomości, na takiego prywatnego mieszkania, gdzie odbywa się impreza w związku z podejrzeniem popełnienia wykroczenia, czy zdaniem nawet policji odbywaniem tam zgromadzenia powyżej pięciu osób. Natomiast powiedzmy tak, też teoretycznie warto wspomnieć, że niby przepisy tego rozporządzenia nam łaskawie panujący premier pozwolił miłościwie, żeby w mieszkaniach takich prywatnych odbywały się takie różne imprezy do dwudziestu osób. No natomiast tak naprawdę to jest zapis martwy, bez podstawy prawnej. Nie może zakazywać przebywania w takim mieszkaniu więcej niż takich dwudziestu osób. Zakazać to premier mógłby organizowania takiej imprezy jedynie swoim dzieciom, jeżeli oczywiście by go posłuchały. No, natomiast może być z tym różnie, jak widać. Tym się nie trzeba przejmować, więc proszę Państwa, jeżeli chcielibyście nawet zorganizować sobie zabawę sylwestrową na setkę czy tam dwieście osób, wynająć tego jakąś nieruchomość, dom i tak dalej, to jak najbardziej to macie do tego prawo. To będzie Wasz teren prywatny w tym momencie. Jeżeli chcielibyście generalnie dowiedzieć się troszkę więcej takich szczegółów na ten temat, nie wiem, kwestii związanych z umową najmu takiej nieruchomości, czy jeżeli byście chcieli zorganizować chociażby, nie wiem, catering, ewentualnie nawet zespół, czy powiedzmy D J-a, który by grał, no odsyłam tego materiału na temat wesel, generalnie jest zrobiony dosyć praktycznie, no temat przerobiony, mogę, mogę powiedzieć, bezproblemowo nawet. I tyle. No jeżeli Państwo mają jakieś dodatkowe pytania, oczywiście e, proszę zadawać je w komentarzach. Natomiast jeżeli podobał Wam się odcinek, chcielibyście, żeby powstało więcej takich materiałów na taki temat, zostawcie subskrypcję, a ja pozdrawiam.